Lech Poznań osiągnął swój najlepszy wynik w historii występu w europejskich pucharach i awansował do ćwierćfinału Ligi Konferencji. W Ekstraklasie mimo słabego początku plasuje się na podium. W przeszłości widzieliśmy wiele przypadków, gdy polskie kluby nie radziły sobie z łączeniem gry w lidze i w pucharach, nawet na etapie kwalifikacji. Tymczasem Kolejorz radzi sobie z tym dość dobrze, nawet grając najpierw w fazie grupowej, a następnie pucharowej, a w jaki sposób to robi. Sponsorem kanału jest BETFAN, rejestrując się z linku w opisie zgarniacie 200% bonusu od dokonanej wpłaty. Kluczem okazuje się pracujący w klubie od tego sezonu trener John van den Brom. Po porażce w eliminacjach Ligi Mistrzów i kiepskim początku w Ekstraklasie wielu kibiców i ekspertów wieszczyło mu szybkie zwolnienie z posady. Władze Lecha wykazały się jednak rzadką w naszym futbolu cierpliwością i wygląda na to, że miały rację. Nowy szkoleniowiec nie zrobił rewolucji w składzie, co często się zdarza przy zmianach na tym stanowisku. Od początku zapowiadał zresztą, że zamierza kontynuować filozofię gry zespołu z sezonu mistrzowskiego, a celem jest ewolucja, a nie rewolucja. Nowy trener w pełni wykorzystał zgranie grupy zawodników będących już w klubie. Co ważne, zespół nie jest od nikogo zależny na tyle, by wypadnięcie z gry jednego piłkarza całkowicie destabilizowało grę. Van den Brom umiejętnie rotuje składem, a pomaga w tym elastyczność taktyczna. W samych rozgrywkach Ligi Konferencji mogliśmy bowiem oglądać Lecha wychodzącego na boisko w czterech różnych ustawieniach taktycznych: 4-4-1-1, 4-2-3-1, 4-3-3 i 4-1-4-1. W ostatnim spotkaniu z Djurgarden doszła piąta formacja 3-5-2. Oczywiście, jak to zwykle bywa, wyjściowe formacje często są umowne, a na boisku płynnie się one zmieniają. Ważne jest także to, że sztab szkoleniowy Kolejorza umiejętnie rozpracowuje grę rywala i w odpowiedni sposób dobiera taktykę pod zespół, z którym przychodzi mu się mierzyć. Widać to było w hitowym spotkaniu z Rakowem. Wtedy to jedyny raz w tym sezonie w Ekstraklasie Lech wyszedł na boisko w ustawieniu z trójką obrońców, dostosowując się do taktyki przeciwnika. Filip Szymczak wskazuje też, że trener samych piłkarzy potrafi odpowiednio przygotować do konkretnego meczu. Imponuje mi u trenera to, że potrafi wydobyć u zawodnika coś niekonwencjonalnego. Potrafi zaufać danemu zawodnikowi. Mówiąc po piłkarsku, ma czutkę do piłkarzy w postaci doboru taktyki do danego meczu. Rotację personalną, która nie wpływa negatywnie na grę, widać najlepiej na środku obrony. Dość regularnie występuje tam trzech piłkarzy.
Filip Dagerstål, Antonio Milić, a także Bartosz Salamon. Do tego okazjonalnie Lubomir Szatka. Niezależnie od tego, którzy dwaj gracze z tego grona są akurat na boisku, to o obronę nie ma co się martwić, a nie było to w ostatnich latach normą w przypadku Lecha. Jak wynika ze statystyk w Lidze Konferencji, tylko dwie drużyny, Pyunik Erywań i Anderlecht, rzadziej pozwalały rywalom na oddanie groźnych strzałów na swoją bramkę. Stoperzy Lecha są też w czołówce klasyfikacji wygrywanych pojedynków i blokowanych strzałów. Posiadanie czterech stoperów tej jakości pozwala spokojnie oszczędzać ich siły przy grze na dwóch frontach. Równie ważna w grze Lecha jest świetna postawa środka pola. Prym wiodą tutaj przede wszystkim Afonso Sousa, Jesper Karlström i Radosław Murawski. Ten ostatni spisywał się na tyle dobrze, że spodziewano się nawet powołania do reprezentacji, na co jednak Fernando Santos się nie zdecydował. Jakości nie zmniejszają także zmiennicy w tej formacji. Widać to było choćby w rewanżowym meczu z Djurgarden, gdy sporo do gry wniósł Kwekwe, a przede wszystkim Filip Marchwiński. Nie ma także co się martwić o skrzydła, a zwłaszcza Michała Skórasia, który pracuje na wielomilionowy kontrakt. Mikael Ishak to natomiast gwarancja bramek, ale w razie jego niedyspozycji można zawsze liczyć na Filipa Szymczaka, który często także gra w duecie ze Szwedem, niekiedy poruszając się bliżej skrzydła. Kolejorz zajmuje trzecie miejsce w Ekstraklasie, co nie zawsze udaje się drużynom łączącym ligę z pucharami. Wystarczy sprawdzić, na jakim miejscu znajdowały się w lidze polskie kluby w momencie, gdy żegnały się z europejskimi pucharami. Sam Kolejorz doświadczył tego w sezonie 2020-2021. W czasie, kiedy rozgrywał swój ostatni mecz Ligi Europy, w lidze był dopiero ósmy, a cały sezon zakończył na fatalnym 11. miejscu. Doskonale wszyscy pamiętają też sytuację Legii z 2021 roku. Stołeczny zespół grał wówczas w fazie grupowej Ligi Europy, a jednocześnie tak fatalnie spisywał się w Ekstraklasie, że lawirował na pograniczu strefy spadkowej, zajmując 14. miejsce, bijąc swoje rekordy w liczbie porażek, a finalnie kończąc sezon na 10. miejscu. Nie najlepiej było także w 2016 roku, gdy Legia grała w fazie grupowej Ligi Mistrzów i 1/16 finału Ligi Europy. W momencie, gdy odpadała z europejskich pucharów, zajmowała wprawdzie w tabeli trzecie miejsce, ale traciła kilka punktów do Lechii Gdańsk i Jagiellonii, czyli zespołów o dużo mniejszym potencjale od Legii. Bez wątpienia także ówczesna Lechia i Jagiellonia nie były tak mocne jak obecne zespoły Rakowa Częstochowa czy Legii Warszawa, które gonić próbuje aktualnie Lech. Na szczęście dla Legii ostatecznie zdołała w tamtym sezonie obronić tytuł mistrzowski.
Także w 2015 roku Kolejorz nie radził sobie w lidze, gdy trzeba było łączyć ją z występami w Europie. W momencie, w którym kończył udział w europejskich rozgrywkach, w Ekstraklasie był dopiero szósty, a do Piasta Gliwice, który zajmował pierwsze miejsce, tracił aż 17 punktów. Cały sezon zakończył na siódmej lokacie. Obecnie Lech traci do Rakowa wprawdzie jeszcze więcej, 18 punktów, ale duża w tym zasługa znakomitej gry medalików. Druga Legia jest już w zasięgu, 9 punktów straty, choć trzeba także patrzeć za siebie na Pogoń i Widzew. Ale mimo tego w Poznaniu mogą być zadowoleni. Liga Konferencji oczywiście okazała się najważniejsza ze względu na prestiż, a przede wszystkim korzyści finansowe. Mimo to, nawet gdy najważniejsi gracze zbierają siły na potyczki w Europie, to głębia kadry i jakość zmienników pozwala wciąż walczyć o najwyższe cele w Ekstraklasie. Świadczy o tym także fakt, że Lech przegrał tylko 1 na 6 ligowych spotkań rozgrywanych tuż po meczu fazy grupowej Ligi Konferencji. Gorzej wygląda to wprawdzie wiosną, remis i dwie porażki, ale wszystko wskazuje na to, że Kolejorz jest na dobrej drodze, by znaleźć złoty środek w dzieleniu uwagi pomiędzy krajowe i europejskie rozgrywki.